Dzień dobry. Testuję nowy statyw. Mam nadzieję, że y, nasza współpraca będzie owocna. Właśnie odebraliśmy rodziców z lotniska i y, idziemy na English Market. A English Market to y, jeden z nielicznych y, marketów, które zostają zakryte i został, znaczy działa od tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku i zakupy na tym markecie robiła królowa brytyjska w dwa tysiące jedenastym roku, także idziemy sobie zobaczyć, jak to tam działa. Mój stary właśnie chciał mnie zabić drzwiami. Nie wiem, na ile będę mogła pokazywać, żeby nie <laughs> zobaczyć żadnej twarzy, ale właśnie zbliżamy się na English Market. Cork. Przywitał nas nieprzychylny zapach ryb. No taka bym powiedziała hala targowa w Gdyni. Już jesteśmy po wizycie na English Market. Nic ciekawego nie znaleźliśmy. Jedyne, co kupiliśmy, to mm, wołowina na obiad. Myślałam, że to miejsce będzie większe. Nie było. E, ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Ale to nic. E, teraz idziemy się przejść po centrum Cork, a później będziemy wracać do domu. Trochę was tu ze sobą zabiorę. Może coś ciekawego wam pokażę, ale generalnie architektura miasta Cork mnie nie zachwyca, więc nie wiem, czy będzie coś ciekawego do pokazywania. Może wejdę do Lusha, to pokażę wam, jak wygląda Lush. Ja, ale chcę te ponczusie. One wszystkie wyglądają pysznie.
No właśnie, tylko ciekawe, czy to jest tylko wygląd.
No w Londynie jak byłam, to były takie ładne, a smakowały okropnie. O nie, Lush jest zamknięty jeszcze. Pokażę wam trochę przez szybkę. Ale to już tu pachnie, jak stoję. Wpadliśmy do Primaniego na shopping. Moje ulubione działy to te z promocjami. Rzecz jasna. Dział H, H M chciałam powiedzieć. Dział Primark Home wygląda bardzo ładnie.
Goście przylecieli. Chyba od razu widać. <laughs> Chciałam Was przestrzec y, przed tym produktem. To jest y, Garnier y, krem z S P F-em. <laughs> Boże, nie mogę się wysłowić. Y, kupiłam go y, głównie dla Brunia, ale ja też go czasami używam i ostatnio wysmarowałam sobie nim plecy, ręce i pobrudził mi białą koszulkę. Cała koszulka jest żółta, nawet po praniu, także uważajcie na ten produkt. Taki mamy piękny dzień dzisiaj, pierwszego czerwca, ładna pogoda i robimy pierwszego grilla w sezonie, ale zobaczymy, co z niego wyjdzie, bo kupiliśmy taki, no taki wiecie, parorazowy <laughs> grillek za piętnaście euro w Dealzie. Właśnie sobie zdałam sprawę z tego, że się z wami nie pożegnałam w ostatnim, y, ostatnim dniu vloga, którego nagrywałam, czyli wczoraj. Wczoraj. Nie pożegnałam się z wami, dlatego robię to teraz. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Tu miałam patrzeć. <laughs> Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeżeli tak, to pozostawcie po sobie łapkę w górę i komentarz. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. I niezmiennie zapraszam Was na mojego Instagrama. Link do niego zostawiam w opisie. Ten film ukaże się w, w piątek trzeciego czerwca, więc jeszcze y, macie możliwość załapać się na rozdanie na moim Instagramie. E, także serdecznie Was zapraszam. Em, tak, i to wszystko. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.